Cześć, witajcie, z tej strony JTK i dzisiaj chciałbym pograć Tesla Blade'ami. No, chciałbym, bo grać się tym nie da. Znów nie wyszło. Zabiję cię! Kuźwa. Ja pierdolę. To jest pojebane. Kurwa. Tak! Ach, ten entuzjazm, kiedy się zabija wroga. Normalnie jakby się zabijało cheatera, nie wiem, w Counter-Strike'u. To jest takie uczucie miłe. Ale jeśli mam być szczery, to budowanie pojazdów na Tesla Blade'ach to jest bez sensu. Ja jestem bezbronny, znaczy jakbym sobie coś domontował, to może jeszcze, ale tak poza tym to jest właśnie bez sensu. Jak widzicie, od razu mnie gościu rozwala. To jest totalnie bez sensu. Nie polecam, nie polecam, to jest głupota. No ale jeśli bardzo chcemy, no oczywiście możemy zbudować pojazd, pobawić się tym, a w sumie nie pobawić się, bardziej sobie nerwy poszarpać. Tak, to jest masakra. Taki pojazd działa raz na 10-15 bitew, to jest naprawdę masakra, to się nie opłaca takiego budować. Choć jak już się robi taką zasadzkę, kurwa. Ale jak już robimy taką zasadzkę i uda nam się kogoś zabić, a to już inna sprawa, to cieszy mi się jak małe dziecko, no ale pierw trzeba tą osobę zabić. Ale nie mówię, że jest to niemożliwe. Tak czy inaczej, myślę, że pojazdy tego typu raczej się nie będą sprawdzać i to nie jest to takie fajne, prawda? To nie jest taka zabawa. Pomimo tego, że czasami jak się kogoś zabije, to jest takie miłe uczucie, to mimo wszystko za często się ginie, za dużo czasu się traci na te bitwy i osobiście nie polecam. No ale co kto lubi, oczywiście możecie sobie takie zbudować, trochę się pobawić, ale nie sądzę, żeby to was zadowoliło. A z mojej strony byłoby to już na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zalajkować fanpage'a oraz subskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. To trzymajcie się. Cześć.